Raz w życiu chciałam zjeść na obiad coś innego niż kebaba. I poszłam do sklepu. Zostawiłam w nim pięćdziesiąt złotych. Składniki na jeden obiad. Oby to było tego warte. Serek wiejski. Z Piątnicy, no bo skąd? To nie reklama. Jedno jajko. Tym razem się udało. Dodamy jeszcze jakieś przyprawy. Tego nie było w przepisie. Mam nadzieję, że nie zepsuję. Trochę słodkiej papryki. To już brzmi pro. Jak to nie wyjdzie, to zamawiam kebaba. Wylewamy na papier. To się źle skończy. I do piekarnika. W międzyczasie kroimy warzywka. Znaczy najpierw umyję. Ciach. Krójcie tylko pod opieką osoby dorosłej.
Chwila prawdy.
Ja jestem dorosła wbrew pozorom. Nienawidzę obierać warzyw. Chyba w takie paski będzie najlepiej. Paluszki rybne, ale to ogórek. Mmm, pyszności. Moja młodsza siostra w życiu by tego nie zjadła. Ale ja już jestem stara i jem warzywa, bo są zdrowe. Wiecie, co jest jeszcze zdrowe? Łosoś. Tak mi mama mówiła przynajmniej. Placek będzie gotowy za dwanaście minut, ale już się przypala. O no. Coś musiało nie wyjść. To jest gotowanie z Nicole. Może mozzarella zatuszuje aromat spalenizny, ale